Cześć! W dzisiejszym odcinku seria, o którą prosiliście mnie w niemal każdym odcinku w komentarzach, czyli seria topowe samochody raperów. Jeśli masz jakiegoś ulubionego rapera i chciałbyś wiedzieć, czym jeździ, napisz o nim w komentarzu, a ja postaram się zrobić o nim odcinek. Seria na pewno będzie długa. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, a doceniasz moją pracę, proszę kliknij ten czerwony przycisk pod tym filmem. Pierwszą osobą na liście jest Popek. Jest to raper, jak i zawodnik MMA. Jego fani, ale i nie tylko, na pewno kojarzą Gang Albanii. Dobra, a czym się porusza? Ostatnio miał kolizję drogową w Ząbkach pod Warszawą swoim Mercedesem GLE Coupe z 3-litrowym silnikiem diesla. Ma tam 258 koni mechanicznych. Takie auto mogło go kosztować około 370 tysięcy złotych, choć niewykluczone, że dostał na niego spory rabat. Tego niestety nie wiem, wiem natomiast, że w samochód Popka wjechało inne auto, skutkiem czego jego Mercedes miał lekko wgniecony tylny zderzak. Bardziej oberwało drugie auto, które uczestniczyło w kolizji. Był to niebieski Seat Ibiza. Na miejsce wypadku nie wezwano policji w celu spisania zeznań. Popek i kierowca Seata dogadali się na miejscu, zrobili pamiątkowe foto i odjechali. Winę według świadków ponosi kierowca Seata Ibizy. W międzyczasie przelatywały wam na pewno zdjęcia jego Mustanga, którego wystawił na sprzedaż. Dobra, lecimy dalej. Kolejną osobą, której auto chcę wam przedstawić, jest Quebonafide. O nim na moim kanale możecie znaleźć 100 faktów, jeżeli ciekawi was jego osoba. Wspominałem tam, że porusza się Mercedesem SLK 300 R172. Wypożyczył on ten samochód podczas swojej podróży po świecie, a dokładniej w Arizonie. Tamten Mercedes miał silnik 2.0 z mocą 145 koni mechanicznych. O nim również wspominałem już niejednokrotnie na kanale. Ten Mercedes ma 9-stopniową skrzynię biegów i silnik z turbodoładowaniem. Jeśli wrócimy do przeszłości, a dokładniej cofając się 2-3 lata wstecz, zauważyć mogliśmy na jego Instagramie, że jeździł m.in. BMW. Niedawno widziano go również w czerwonym Porsche 717 Cayman GTS. Cena takiego Porsche to około 380 tysięcy złotych, niemniej nie wiem, czy jest jego, napiszcie w komentarzach. Ostatnią osobą w tym zestawieniu jest PlanBe. O nim także zrobiłem odcinek na mój kanał z 50 faktami. Gdzieś tutaj w prawym górnym rogu powinna wyskoczyć wam etykieta. Kliknijcie w nią i przenieście się do tego filmu. Jeśli chodzi o jego auto, być może do najdroższych nie należy, ale jestem pewien, że chcielibyście co nieco o nim wiedzieć. W faktach o Bartku wspominałem, że porusza się BMW E46 w wersji przedliftowej. Możecie to BMW zobaczyć m.in. na klipie Chłopaki z sąsiedztwa. Jego fani na pewno wiedzą, że wspomina w kilku swoich utworach o tym aucie. Dokładniejszych szczegółów na temat tego pojazdu nie znam, na pierwszy rzut oka widać jednak, że auto jest z zewnątrz dość zadbane. Wiemy również, że auto produkowane było w latach 98-2007, więc może zróbmy tak, odpalcie sobie jego klip, mniej więcej widać tam, jak to auto wygląda i napiszcie w komentarzach, jak wycenilibyście ten samochód.
To wszystko w tym odcinku, nie zapomnijcie zostawić suba, by nie przegapić kolejnych odcinków. To również mega mnie motywuje do robienia kolejnych filmów tak często jak do tej pory. Aż staram się w ostatnim czasie publikować film co 1-2 dni. Przypominam jeszcze, że w tą niedzielę pojawi się na moim kanale Q&A. Pytania możecie zadawać pod odcinkiem pod tytułem Q&A zapowiedź.